Dobra, dzień dobry.
O, o.
Oś ty.
O, Matejku zabił Matejka? Mm,
Nie, jakby się nie, nie wiem, czy ja nie, ja żyję, czy ja nie... Aha, Okej.
Nie, nie, nie żyję. Ej,
Nie żyję.
A kurwa!
O, dzień dobry.
Co to było?
Chciałem zobaczyć, kurwa, kto zabił Leon?
Ogólnie to czy...
Przyszedłem na świat Dildowi.
Dobra, Leon.
Panowie, ja wam, ja wam powiem takie coś. Foteliki są lekko sus. Tak wam powiem.
Świetnie.
A ty?
No, nie. Dobra, sytuacja wygląda tak, że schodzimy sobie trójeczką, albo dwójeczką, nie pamiętam nawet, kurwa. Schodzimy sobie dwójeczką.
Od czterech nas.
Czterech, a bez kitu, bo zginął Olek.
Ja... Słuchajcie, nie mogę powiedzieć czemu, ale ja muszę się wysklirować.
Czas się kończy.
Dobra, imo, imo skip, imo skip.
Beze mnie, beze mnie.
Nie, skipnijmy to, bo jest jeden, jeden kill, ale i tak
Imo skip.
Dobra, skip.
lekki, lekki sas na Leona.
Nie, przez te- Przez te wyłączone komsy.
Aha. Cicho. Panie prosecutor, chodź pan na martwych.
No Max, ty wie, ja nie mogę.
Słucham.
I wciągnij sznura, a mówiłem dodatkowo, że jak wyjebiesz crewmate'a, no to zginiesz sam.
Mało mnie to.
Ja nienawidzę...
Dobra, chodź.
Ja nienawidzę...
Vaxer, czemu ty mi tak pierdolisz? Ty mi strasznie śmierdzisz impostorem.
Ja pierdolę, Mateku, Mateku, nie każ mi, żebym cię zaczął susować, bo cię nie chcę susować, kurwa. I czemu Rwyn od, czemu Rwyn od razu głosuje? O chuj tu chodzi, kurwa.
No bo gościu susujesz od razu.
Ja pierdolę.
Chłopie, od razu emergency daję.
ale
Zagłosujcie na mnie i zagłosujcie na mnie, to przegracie.
Ej, dobra, ej, o co tu chodzi?
Nie, Vaxer jest takim kurwa dziwnym impostorem. On taki dziwny play Vaxer robisz.
No dosłownie.
Dziwny play.
Ja pierdolę, Rwyn, jak ty jesteś...
No nie mogę, nie mogę, jestem kurwa czysty znowu i Mieczka jest jesterem albo ma egzę na Vaxerze, a Vaxer jest dziwnym impostorem.
Ale czemu, ale czemu ty tak, ale czemu ty tak najeżdżałeś na... Ale to ja, patrz, ja cię nie chcę sazować, bo ja w głębi serca, Mateku, wierzę, że ty jesteś czysty, ale kurwa, wyjebaliśmy Fantoma.
Ty mnie manipulujesz, ale ty mnie manipulujesz.
Nie, Mateku, Mateku, nie chodzi o to, kurwa. Rwyn siedzi całą rundę cicho, wyjebaliśmy Fantoma, który, no, chyba jest clean, kurwa. No, chyba, no bo nie wiem, jaka jest w sumie inna opcja, no chyba, że on był jakimś, kurwa, yy, no bo jest taka opcja, że on na przykład był tym, jakimś, jak się nazywał, neutral i że tego, i że jeszcze jest na przykład jeden impostor.
Jak się nazywa? Czemu mi zadajesz pytania, skoro znasz tą grę potrzeb?
No bo kurwa, Rwyn, co jest z tobą, nie?
To Chuj na Vaxera.
Ja.
Całem wszystkie ściany. Całem wszystkie ściany. Bo ja nie poszedłem, całem wszystkie Bo ja nie poszedłem. Dobra, skipnijmy to, czy chcesz coś powiedzieć.
Ja chciałbym Oskar... Nie, ja chcę coś powiedzieć.
Też mogę o czymś Pipecata.
Chciałbym... O... Weź zamknij japę, gruby. Bo ci zaraz żyłka pęknie.
Zamknij pysk.
Weźcie się kurwa, czepnijcie w łeb. Weźcie się kurwa.
Co z kurczakiem?
Zabić, ja nie mogę zabić ziomeczka, bo ja dosłownie...
Możemy to skipnąć w teorii.
Na
No to powiedziałem, skipnijmy to po prostu i
Masz
Dobra, skipuję.
zróbmy taski. Kurna.
Pipe
Dobra,
Dobrze.
Cat, masz rację.
Ziomeczek, ziomeczek, ziomeczek Wix.
Nie napinaj. napinaj. Aha!
Dziękuję.
Ale pech, ale pech!
Ale tu jest, ale jest. Kurna. Toż.
Być faktycznie ten, no. To tak, bo pamiętam, mnie jebał ziomeczek na początku.
A mo- a może się bijesz, bo
Nie, nie jestem info.
No debil.
Brawo.
Chciałem powiedzieć, że miałem jakiś obraz, jak
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Brawo myczka, brawo myczka, brawo myczka,
Ten dźwięk. Olek, man, pierwszy kill.
Co to kurwa było?
brawo myczka. Co to było? Wa- Co to było?
Pipe Cat?
Powiedz mi, teraz w tym momencie.
To, to ty zajebałeś, chłopie. Ja robiłem taska w wencie.
O kurwa, o kurwa, jednak był słabek.
Głosujcie na Vaxera.
Eee, Vaxer.
Ja
Ojej.
Dobra, pięć pięć, jest pięć pięć.
pierdolę.
Dobra, szczerze, tak
Noż.
Ja pierdolę.
Może tym razem się uda wybudować Vaxera?
No.
Dobra.
No kurwa.
Jesteś jacyś inni.
To są
Nie, no,
trzech razy sztuka sobie na
Albo dobra. No dobra, nie.
Vaxer, Vaxer, a nie,
Że ciężko jest go wy wygłosować.
Ja wiem!